Witajcie traderzy w moich skromnych progach. Ja się nazywam Rafał Wawrzyniuk, dla osób, które mnie nie znają, a w tym wideo chciałbym zaprosić Was do no, bezpłatnego szkolenia, które będę tworzył. Jest to szkolenie pokazujące, w jaki sposób ja traduję, jak to wygląda krok po kroku, ale przede wszystkim, co jest najważniejsze, to w dużej mierze skupię się na mentalności. Mentalności tradera. To szkolenie będzie się nazywało Mentalny Trader, bo tak naprawdę mentalność i podejście takie psychiczne to jest najważniejsze. Nie wiem dlaczego na innych szkoleniach, ja też oczywiście kupuję szkolenia różnego rodzaju, żeby się dowiedzieć może coś nowego. I tak naprawdę nikt w tych szkoleniach nie mówi o takim psychicznym podejściu do rynku finansowego, do takiego mentalnego poukładania w głowie wszystkiego, a tak naprawdę to jest najważniejsze. W momencie, kiedy, w moim przypadku, w momencie, kiedy mm, tradowałem, to kiedy sobie uświadomiłem niektóre rzeczy na rynku Forex, to od tego momentu tak naprawdę zacząłem zarabiać. Uświadomiłem sobie, zrozumiałem ten rynek Forex, ogólnie Forex giełdowy, bo też oczywiście tyczy się to do indeksów, surowców bądź akcji. To kiedy sobie to uświadomiłem, różne rzeczy na tym rynku, to tak naprawdę od tego momentu zacząłem zarabiać. I chciałem się w głównej mierze skupić na tym, na takim mentalnym podejściu. To szkolenie jest w zupełności za darmo. Jak wiecie, prowadzę kanał na YouTubie F X Robot. Głównie daję rzeczy za darmo, dobre materiały za darmo. Niektórzy to doceniają, bardzo dziękuję. I tak samo w tym szkoleniu. Być może osoby, które prowadzą takie szkolenia, będą na mnie wkurwieni, że taką wiedzę przekazuję za darmo. Jeśli bym chciał to mentalnie ująć w marketingowy sposób, powiedziałbym, że to szkolenie dziesięć tysięcy. To szkolenie dziesięć tysięcy, ale wy je macie za darmo. A to takie pierdolenie tak naprawdę. Na większości szkoleń, w których ja byłem, powiem wam szczerze, że w większości to jest gówno. Dlaczego? Ktoś pokazuje swoją strategię. Ta strategia może działa miesiąc, dwa, pół roku, rok, a tak naprawdę nie działa. Więc wiecie, skąd to wiem? Po każdym szkoleniu, kiedy wracam skądś, jest to na przykład szkolenie jakieś stacjonarne, wracam pociągiem, najczęściej to jest w Warszawie, ja jestem z Bielska Białej, więc kawał drogi mam, aczkolwiek wsiądę w Pendolino i moment jestem w Warszawie.
To zawsze po powrocie stworzę robota forexowego, który mi sprawdzi historycznie dziesięć lat do tyłu. I powiem Wam szczerze, że w osiemdziesięciu procentach tak naprawdę te strategie nie zarabiają. Ona owszem zarabiała dwa lata, e, na przykład od dwa tysiące czternastego do dziś zarabia, a w poprzednich latach już nie zarabia. No i e, to jest tak naprawdę problem, bo uczymy się danej strategii od kogoś, a ta strategia za chwilę nie działa. E, więc dlatego w tym szkoleniu chcę się skupić na takim mentalnym podejściu, psychicznym, bo co z tego, że mamy strategię, że mamy zajebisty sposób zarządzania ryzykiem, ale mentalnie jesteśmy przygotowani do rynku. W pewnym momencie ten rynek się zmienia, pół roku jest taki, pół roku jest taki, a my używamy tej samej strategii. Używając tej samej strategii pół roku zarobimy, a drugie pół roku stracimy. I w, albo jesteśmy na zero, albo jesteśmy jeszcze stratni. Więc na tym się chcę skupić. Pokażę też jedną z najlepszych strategii na świecie, która zawsze działała i będzie działać po wsze, po wsze czasy. Też często na szkoleniach, w których jestem, bądź kupuję jakieś szkolenia online, to mm, no mnie to już nudzi, jak każdy o tym samym mówi, ale to działa. Więc zapraszam na szkolenie. E, możecie subskrybować mój kanał. Mm, przez YouTube będziecie informowani o nowych nagraniach, bądź możecie się zapisać na moją listę adresową, która jest dedykowana tylko na to szkolenie. Nie będę do Was wysyłał żadnych innych informacji, tylko kilka materiałów związanych z tym szkoleniem. Krótko zwięźle na temat, bez zbędnego pierdolenia. Dziękuję i zapraszam, zapiszcie się. Pozdrawiam.